Stworzę nowy świat. Dzisiaj na live chcę po prostu przejść Minecrafta. Mój świat. Nazwę go live. Albo nie. To będzie świat. O, taki fajny świat. Zostaw suba i like. Nice, mi się podoba. Jakieś eksperymenty włączać, czy klasyczny? Dobra, tylko może to bym włączył. Dobra. Git. Stwórz. Budowanie terenu. Mówię, póki nie przejdę, tu nie będzie żadnych cięć, to jest live. Moja postać. Okej, ekwipunek. Tak, klasycznie idzie się ściąć drzewo. Gram na konsoli PS5, więc hop, hop, hop. I ścinamy. Albo mi się wydaje, albo jakoś ciemno jest. Nie no jasno, poczekaj, ja muszę chyba sobie jeszcze ustawienia. Wideo. Nie ma czegoś takiego jak jasność? Serio nie ma czegoś takiego? Przezroczystość. A nie, dobra, jest. Dam sobie na 77. Dobra, dawaj, lecimy na maksa z tym. Wideo, hop, hop. O, dobra, jest nareszcie git. Drewno wykopiemy i jeszcze trochę sobie wykopmy. Hop. I skraftujmy jakieś podstawowe itemki. Hop. Stwórz wszystko. Dobra, na razie nie będę craftować craftingu, bo wolę gdzieś znaleźć wioskę, jakby się dało, ale... O, dobra, świnki, dobra. Stwórzmy ten crafting już, jak... Hop. Hop, hop. Crafting. A mamy crafting. Świnkę bym sobie ubił. No nie! Głupi dirt.
Ale ją pacnąłem. A masz, a masz. Potrzebujemy jedzonka, bym później głodny nie chodził. O, ale bogata. Dobra. Szkoda, że hardcora nie ma w tej wersji Minecrafta. Ale mi się wydaje, albo ja mega szybko jakoś biegam. O, to jest ta najnowsza wersja, 1.20, więc jakbym spotkał wielbłąda, wardena lub coś, to... Dobra, <clears throat> postawmy i coś zróbmy sobie narzędzia. Bo taki nieuzbrojony to ja chodzić chyba nie mogę zbyt. Kurde, wyszedłem z craftingu. Patyki tak. Sikierka. O, właśnie, powiedzcie, a czy wy wolicie bić sikierką czy mieczem? Bo ja sikierką. Dobra, takie podstawowe przedmioty skraftowane, to bierzemy crafting i lecimy. Kurde, gdzie jest jakaś wioska? Owce bym sobie pozabijał, ale nie, w sumie jeszcze nie ma nocy. Tak, słońce jest gdzie? Nade mną to dopiero... Ale wolno leci. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, szukajmy jakiejś wioski, może nam się uda znaleźć. Mogłem faktycznie jakiegoś seeda włączyć, żeby... Dobra, nie będę krowy krzywdzić. Nie no, bo przydałoby się właśnie wioskę znaleźć, żeby... Do wody! Żeby zdobyć żelazo... Utłuc Zbyszka. Wiecie, Iron Golem, Zbyszek. I zdobyć trochę żelaza, bo... Tak, to ja chodzić nie będę chyba. Hop, hop, hop. Mi się wydawało, czy coś tam było. Nie wiem, później będzie trzeba pójść do Netheru. Zdobyć oczy, perły, wytradować się z piglinami. To się też równa. Jaki mogę korzystać z emotek? O! Tamże. Ty, to jest fajne, klaskanie. Macha. Jakby co, ja nie widzę trochę, co tam piszę, bo ja mam jeszcze w pokoju Nintendo Switch i akurat tak jest ustawione, że mi zasłania. Więc ja nie widzę jakby kawałka lewego dolnego rogu. W sensie wy wszystko dobrze widzicie. Kurde, no. Co to?
Nie, no rusza się. Dobra, spokojnie, rusza się, ale to ono się tak wolno rusza, że dawno w Minecrafta nie grałem. O nie, dobra, to jest ten biom. Nie, w sumie dobrze, bo tu są jagódki i... A my lubimy jagódki, jagódki są spoko. O, wilku mowa. Bierz, jagódka, jagódka. Oj, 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 oj. Je. Zjedzmy sobie jagódki. O, wilk. Ale szkoda, że nie mamy kości. To bym miał partnera. Dobra, HP mi się odnawia. Ja w tym czasie idę dalej. W sumie, jeżeli to, żeby odnowić cały głód później tymi jagódkami, potrzebowałbym 10 takich. Więc dobra, ja sobie wezmę dużo tych jagódek chyba. 3 jagódki z jednego. Pasuje mi? Od razu sobie zjem, żeby nie mieć głodu. 2 jagódki. I nie będę chodzić... Jest tam jakaś wioska? Widzicie coś? Nie, nie ma nic. O, jagódki, jagódki, jagódki. Gdzie są moje jagódki? Krowa. Ja za chwilę idę do kopalni kopać kamień, ale chcę jeszcze jagódek sobie nazbierać, bo nie chcę chodzić głodny. Jagody. O tak, jak dużo jagódek. Jedne jagódki, drugie jagódki, trzecie jagódki, czwarte jagódki, piąte jagódki. Ale dużo już jagódek mam. Szóste, siódme, ósme. I właśnie przez przypadek zasadziłem jedną i te tracąc. O, jagódki. W sensie one odradzają jeden punkt jedzenia, nasycenia i to dobrze. W sensie 2 punkty, bo jakby ma się 20 punktów zdrowia i 20 głodu. W sensie w takim sensie, że na przykład jedno serduszko to są 2 punkty życia, bo przecież są połówki. Płynę na drugą stronę, może więcej jagódek będzie.
Hop, zbiorę sobie. Au, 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 au. Nie bij. Jedna jagódka. Ta zawsze jedna jagódka musi wypadać tam, gdzie ja nie chcę. <clears throat> Oj, to... No, dobra, zjem sobie jedną jagódkę. Tam widzę następne krzaczki. One się tylko proszą, by je zebrać. O. HP mi się regeneruje. Co tak szybko mi jeden punkt głodu znikł? Nie wiem, nie wiem. Serio nie wiem. Tak znikąd. Jagódki następne. Jak dużo jagódek. Jestem chyba w niebie. Jagódki. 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 Za chwilę będę mieć cały stak jagódek. Nie wiem, kto normalny na starcie survivala chodzi po całym tym lesie i szuka jagódek. Normalnie by się zajmował szukaniem wioski. Ale wiecie co? O, dzień dobry! Dzień dobry! Dzień dobry, panie widzu numer... Jesteś pierwszym widzem, panie widzu. Nie wiem jeszcze, jak się nazywasz, bo musisz wysłać jakąś wiadomość, bym już to wiedział. Ale na razie będę się zwracać po prostu widzu. Au, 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 au. Głupie. Nie, noc! Noc! O, zapis automatyczny. Szybkie jagódki. I lecę. Dobra, będę starać się po nocy chodzić. Nie, dobra, owca. Ale to jest tylko jedna owca. Ja potrzebuję więcej owiec. Au! No nie, pająk! Już, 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 już są moby, już są moby. Pod ziemię się kopiemy. Trzy bloczki, tak jak to się zawsze robi. Aha. Nie mogę zjeść jagódek. Dobra, to się, ja bym się kopał pod siebie. Kamień. Wiem, że robię najgorszą rzecz możliwą, bo kopię się pod siebie. A. Aha. Dobra, nieważne, nikogo i tak nie ma.
I tak wolę się do was zwracać. Robię to z przyjemności. No. Mi się wydawało, że tam było żelazo. O Boże, jaka duża dziura. Nie no, tak długo się kopie i żadnego cave'a, nic. Ale są już inne surowce. Co to jest? Dioryt. Aha, dioryt to jest... Węgiel? Nie. Tak tu jest ciemno. Wy w ogóle cokolwiek widzicie? O Boże, ale ja mam słabe sensitivity kamery. Poczekaj, ja muszę kontroler... Czułość trochę zwiększyć. Weź no, zwiększ sobie czułość. Dobra, jest git. O Boże, jak ja tego dużo wykopałem. Uff. Ty, nie no, ja już... Ty sobie jaja robisz? Tak nie wolno. No kurde, tak po prostu nie wolno. Jest jeszcze... Ale ja się kopałem, kopałem. Nagle jak już kończę się kopać, jak już kilof mi dosłownie się skończył, to spadam i umieram. Jak ja w ogóle umarłem z takiej wysokości? Dobra, muszę przepłynąć. Jestem mega zły. Dobra, spróbuję znaleźć te moje itemy. Bo mniej więcej pamiętam, gdzie się schowałem. Tylko tam jest taka wielka